W dzisiejszym odcinku Cat Goes Fishing zastanawiam się, czy to nie jest odpowiedni moment, żeby spróbować złapać smoka. Także bardzo możliwe, że smok się tutaj pojawi, ale trzeba pamiętać też o tym, że mam do wykonania questy i muszę jeszcze zrobić osiem questów, żeby odblokować y, chyba radar albo sonar to się nazywa i no nie ukrywam, że to jest bardzo potrzebna rzecz, bo dzięki temu będę widział y, po prostu, jakie to są y, te ryby tutaj potrzebne. Uuu, a co to jest za jakaś taka fajna ryba? Okej, zmieniłem troszeczkę y, ulepszenia, jeżeli chodzi o moją wędkę. A, dobra, bo to jest ta różowa, to jest samica, a tu jest samiec i one będą, e, no powiedzmy się tutaj jakoś tam bawiły. Jak widzicie, mamy masę, masę rybek do złapania. Ja bym chciał poprosić was na samym początku o zostawienie łapki w górę. To jest dosłownie chwilka, moment i zacznijmy sobie... Czekaj, czekaj. Czy to nie jest to... Ej, ja, ja muszę to zobaczyć. Ja muszę to zobaczyć, bo zmieniłem, <laughs> w ogóle zapomniałem o tym powiedzieć. Tak wyglądają aktualnie moje ulepszenia na wędce. Tutaj jest flik. E, ja wiem, że jakby kamerka to zasłania, także w lewym dolnym rogu mamy flika. Zatrzymajcie sobie film, jeżeli was to troszeczkę bardziej interesuje, ale chciałem zobaczyć, czy uda mi się być może wyłowić tą... Tak, okej. O nie, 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 nie. Ja, ja, ja ciebie nie chcę tutaj, ale być może uda się znaleźć tą złotą rybę, która... No być może, może tutaj ona była, albo i nie. Jezu, nie wiem dlaczego, ale jak nie widzę tego radaru, to czuję strach, okej? Mimo tego, że raczej tutaj nic, nic takiego nie ma. A czekaj, a może to jest to gniazdo? Chwila, gdzie ona mi pokazywała? Ja pierdzielę. O, tu jest, dobra, dobra, jestem, jestem w dobrym miejscu. No, okej. <laughs> Okay. No powiedzmy, że jestem w dobrym miejscu, ale ja muszę jej zabrać jajko, czyli to jest, ej, w ogóle nie planowałem y, znaleźć tej ryby, a okazało się, że ją znalazłem. Ale y, co chciałem powiedzieć, czekajcie, poszukamy sobie tej złotej ryby, może gdzieś ona tutaj będzie, nie. Niestety jej nie ma. Ym, właśnie chodzi o to, że muszę jej zabrać jajko i w ten sposób spróbować po prostu zwabić smoka, żeby właśnie go złapać. Ale czy mi się to uda? Nie mam pojęcia. Okej. Radar. A, radar się troszeczkę popsuł. I jeszcze raz będę chciał sobie tutaj spróbować, albo bardziej w lewą stronę, bo no nie ukrywam, że y, ciekawi mnie. O, ale ten smok jest szybki. Bardzo, bardzo szybki. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie tak, mega hooka. Być może bombki potrzebuję? Kurde. Dobra, bombka, mega hook, lighter i spróbujmy po prostu dotrzeć raz jeszcze do tej ryby, która chroni, e, no to jajko. O nie, te niebieskie ryby. O nie, i tutaj jakieś małe główienko leci. Ja już to widzę, ale to jest bardzo szybkie. Czy co, co, co to jest? Co to jest? O nie. <laughs> No chyba ty sobie jaja robisz, że z silosu yy, przypłynąłeś aż tutaj. Nie, on powrócił! On powrócił, <laughs> widzowie! Ja myślałem, że już mamy ciebie, yy, stary, z głowy, a okazuje się, że nie. Tak, oczywiście, że potrzebuję większej przynęty i w ogóle zmieniłem taktykę, ponieważ yy, nie mogłem znaleźć z powrotem yy, tej, wiecie, tej ryby, która chroni swoje yy, jajko i wziąłem, odstraszyłem już ją bombką i mówię, dobra, no to teraz na pewno nie będzie problemu. Mogę sobie w ogóle nastakować parę bombek, także zobaczmy, mega hook, pyk i czy teraz y, będzie troszeczkę lepiej. I tutaj idealnie pode mną jest to jajko, które muszę e, jakkolwiek po prostu tutaj przechwycić, ale no nie sądziłem, ja pierdzielę, się wystraszyłem.
O, czyli one zjadają mi wszystkie, wszystkie bombki. No, te ryby. <laughs> To nie będzie, nie, nie, nie będzie to takie proste, jak się spodziewałem. Dobra, czy bombka na ciebie zadziała? Aha, okej. O, smok jest. Witam, smoku. Słuchaj, ja bardzo ciebie chcę złapać, ale wygląda na to, że trzeba będzie inaczej do tego podejść, czyli trzeba będzie bardziej iść w lewą stronę i z lewej strony w momencie, znaczy po prostu tutaj w tej dziurze, którą widzicie po prawej stronie, trzeba będzie tam zanurkować i mam nadzieję, że to zadziała. Dobra, bierzemy latarkę, bierzemy mega hooka i idziemy po to jajko. Dobra, i to powinno być tutaj po prawej stronie i on wrócił? Ej! Przecież ty nie, nie, nie miałeś... A mogę ciebie... A, nie, nie mogę ciebie niestety. Mhm. No tak, będziesz w jedną i w drugą stronę sobie tutaj chodził. Także muszę znowu powrócić, znowu iść po bombkę i <laughs> znowu spróbować raz jeszcze. Ja przepraszam, że tak wyglądają te próby. Zamiast się skupić na czymś łatwiejszym i wiecie, powyławiać te ryby, które rzeczywiście są o wiele prostsze do złapania, to nie, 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 to nie, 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 nie możemy takich prostych rzeczy tutaj próbować. Trzeba, no, o wiele trudniejsze. I uwaga, zobaczmy, czy to zadziała. Siema, boom, okej. I teraz bierzemy to jajko. E, a czekaj, czemu tego nie mogę chwycić? Może ja muszę mieć specjalne ulepszenie? I wygląda na to, że coś troszeczkę źle robiłem i wydaje mi się, że już wiem, o co chodzi, bo ja muszę po prostu zlurować tego smoka i nie wiem, czy on będzie za chwilę tutaj przypływał. Halo, smoczku, yy, wrócisz tutaj i... O nie, <laughs> to nie jest smok. To nie jest smok, to nawet nie przypomina smoka, to jest najbardziej przeklęta ryba, e, jaką kiedykolwiek e, widziałem, ale ja muszę chyba tego smoka zlurować do tego jajka i tak to e, dokładnie trzeba było zrobić, ale no nie jestem teraz w stanie tego ogarnąć, dlatego po prostu no, wrócimy do tego innym razem, tak? Może skupmy się po kolei na wykonywaniu tych questów, bo widzicie, ja tutaj próbuję jak najszybciej to wszystko robić, a później się okazuje, że no, nie jestem jeszcze fizycznie w stanie te, wykonać tej misji. Dobra, zobaczmy, czy po prawej stronie... Uuu, ej! Ciebie chyba nie mam, tak mi się zdaje, także chodź tutaj. Rana. No dobra, na rana dziewięć tysięcy, kolejny wpisik, jakiś tam procent został uzupełniony i tutaj tak, was nie potrzebuję. Po prawej stronie powinna się właśnie respić ta ryba, która jest mi potrzebna. Nie, ty, ty, wy też mi nie jesteście potrzebne. A może ty? Aha, okej. No, ni ni niestety okazuje się, że e, jednak nie. Tutaj, o właśnie, to jej potrzebuję. Ona jest do questa. Dobra, i chwyciła przynętę, teraz muszę ją na spokojnie wyłowić. Proszę nie zjadać tej ryby, ta ryba jest, e, no, ryba jest chroniona. I uwaga, chyba mamy to, tak, pierwszą misję dzisiaj udało się wykonać po, no, małym failu ze smokiem. Bombat. Bombata to jest ta rybka, która bardzo lubi bombki i trzeba kamień. W sumie dla, dlatego też mam y, ulepszenie wędki specjalnie zrobione właśnie pod tę rybę i trzeba się cofnąć na sam początek. O właśnie, i tego kamienia potrzebuję. Halo, bombat, jesteś? Nie, ty, ty, ty nie jesteś bombat. Um, Czekaj, gdzie one są?
<laughs> O, jest! Dobra, i chyba w ten sposób po prostu muszę go ten wyłowić. Jak wiecie, już się do tego przykładam. Mo- może nie tyle, co się przykładam, co po prostu... E, Chwila, chwila, bo są małe problemy. Co zajmuję się tymi questami, to okazuje się, że te questy są banalnie, banalnie proste. Baby, dobra, ja chyba wiem, który to jest. Small, jeżeli sobie pójdziemy, czy to nie będzie ten mały żółwik, którego ignorowałem? Tak, to jest mały żółw, także musimy iść na sam koniec mapy i trzeba będzie oczywiście unikać wiadomo jakiej ryby. Chyba nie muszę wam mówić, jaka jest najbardziej znienawidzona ryba aktualnie w Cat Goes Fishing, która nie daje mi spokoju, ale jednocześnie no jej zachowanie jakby do niej pasuje. I w sumie tu nawet nie jest mi potrzebna żadna przynęta, także może, o nie, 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 może przynęta nie jest potrzebna, ale jest masa... <laughs> Masa innych rzeczy, które będą tu przydatne. Jejku, ja tylko tutaj przyszedłem i jak zwykle. O, właśnie ciebie, właśnie ciebie, mały żółwiku, potrzebuję, a nie, nie, nie ciebie. No, ona jest w ogóle odporna na ten, na wszystkie bombki, wszystko dosłownie, co tutaj jest. Dobra, także was mogę wyminąć. O, o, o! One gdzieś by tutaj były na dole. Właśnie ja sobie też wziąłem, że e, no, wziąłem, co, coś takiego dałem. Need bigger bait, dziękuję bardzo. E, Wziąłem, dałem takie ulepszenie, które pozwala mi nadalej... Ojejku, chwila, czy, czy ja mogę to odstraszyć wszystko? Idźcie sobie, idźcie sobie te y, głupie ryby. Y, że mogę dalej ym, tym haczykiem szukać różnych rzeczy, mimo tego, że y, przynęta mi się zerwała. O, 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 dobra, mamy go, jest. Ej, wiecie co? Wystarczyło po prostu poczekać. Nie y, szedłem jakoś tam głębiej, bo ten jegomość cały czas czekał, ale udało się wykonać trzy questy, także progres. I teraz y, będę chciał złapać tą złotą rybę. No to jest y, jednak ona jest tam wskazywana z jakiegoś powodu, także zobaczmy, jakie będziemy mieli trzy kolejne questy. Jeżeli to będą ryby, których nie będę wiedział, gdzie złapać, no to pójdziemy sobie właśnie do tej spiczastej ryby, gdzie, gdzie dziób, dziób pokazuje po prostu tą złotą rybę i mam nadzieję, że za nią dostaniemy trochę kasy. I co to będą za ryby? Bagu, Lionfish oraz Ray. Ray to jest płaszczka, tyle wiem. Bagu. Czy ja spotkałem coś takiego jak Bagu? A, Bagu to jest ta zielona ryba, która chyba ma brwi, a tutaj, jeżeli sobie zjedziemy troszeczkę niżej, no to mamy Lionfisha, więc to są wszystkie ryby, które teoretycznie, no jakby wiemy, gdzie one są, więc zobaczmy. O, weźmiemy sobie tak, mega hooka. Teraz mogę y, tak naprawdę co, y, wiecie, co połów ogarniać sobie i brać tego mega hooka, także proszę się przesunąć wszystkie ryby, y, jeżeli tu jest rekin. Okej, no z tego rekina jeszcze parę odcinków temu się cieszyłem, Ter- teraz już to nie jest ten moment, ale tu gdzieś powinna być pła... Okej. <laughs> Nawet nie trzeba było długo szukać. No to, to jest po prostu piękne, jak można bardzo szybko progresować tą grę. Wystarczy iść y, za questami, a nie u, najlepsza ryba, najpotężniejsza, najnowsza, y, najbardziej złota, najbardziej wartościowa. Dobra, także pierwszy questik wykonany. Teraz tak, Bagu, kojarzy mi się, że on był gdzieś tutaj w tym rejonie, ale nie wiem, czy chcę to... Na, na początku pójdę sobie po Lionfisha i przed odcinkiem y, próbowałem właśnie znaleźć tą rybkę taką małą, której potrzebowałem, bo wiedziałem, że ona jest po prawej stronie koralowca i zauważyłem pewną rzecz, że nie wiedziałem, jak złapać tego lionfisha, ale jeżeli miałem jakąkolwiek małą rybę, to wtedy lionfish się nią... Ej, bagu jest. <laughs> Okay, to jest... O, o co tu chodzi? Rozumiecie, nie szukałem tego bugu, a okazuje się, że go znalazłem. Chwila, jakąś małą rybkę i... O, widzicie? A, jest, czyli on jest zainteresowany, zainteresowany małą przynętą, więc najprawdopodobniej wszystko, co muszę zrobić, to wybrać sobie mega hooka na przykład, zabrać małą rybę i no lionfish powinien też się zaczepić. Zaraz zobaczymy, czy o to dokładnie tu chodzi. Halo? Um, gdzie wy jesteście? Okej, tu jest Nemo. Mhm. To nie jest... Dobra, i teraz nie mogę znaleźć tej ryby. <laughs> To są, to są klasyczne problemy. O, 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 o! I jest, mamy ją. Także no, bardzo, bardzo prosta, yy, pro, prosta ten, prosta misja. Nie, jakim cudem on się tutaj pojawił? Przecież to jest tak daleko, a on tutaj przypłynął. I najprawdopodobniej ta grupa po prawej stronie to jest, to są y, młodsi bracia. Jezu. <laughs> Moja cała gra została teraz przeklęta już zawsze się... Tak, no ja, ja widzę już nawet po ruchu, że to jest ta grupa, która tutaj przypłynęła. Rozumiecie to? To są, to, to są właśnie takie rzeczy w Cat Goes Fishing. O, ty Moga się nazywasz? Ale ja ciebie chyba już łapałem, tak mi się wydaje, ale no nie widzę. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, Coinfish. Eee, a wiecie co, wezmę sobie Coinfisha. dwieście czterdzieści tysięcy piechotą nie chodzi, jak to się mówi. Także weźmiemy sobie gdzieś tutaj. No i muszę znaleźć jeszcze tego bagu. No i wydarzyła się klasyczna rzecz, czyli jak potrzebuję znaleźć tą rybę, no to jej nie ma. A jeżeli jej nie szukałem, no to co chwilę ją gdzieś tam e, mijałem, ale postanowiłem, że zmienię sobie po pierwsze przynętę, ponieważ te małe ryby nie dają mi spokoju i zaczęło to być trochę e, denerwujące. Weźmiemy sobie jakąś małą przynętę. A nie, dobra, przepraszam, bo za chwilę one nie będą mogły już zjeść tej przynęty i weźmiemy sobie, zanim zamienimy tą przynętę, chodź, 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 właśnie, sourfish po raz pierwszy mi się przydasz i teraz to powinno działać w ten sposób, że te małe rybki, tak, one nie mogą w końcu tego tutaj jeść, także spróbujmy znaleźć, weźmiemy sobie parę bombek i lecimy szukać właśnie tej złotej ryby, także rozpoczynamy poszukiwania i trzeba będzie dokładnie zobaczyć, w którym kierunku, okej, one gdzieś tak, tak, no dobra, gdzieś tutaj powinna być ta złota ryba. Za chwilę, okej, to, to na pewno nie jest to miejsce. Jeszcze gdzieś niżej ona musi być. Z tego co pamiętam, to ona naprawdę mogła być bardzo... Nie, nie, nie. Nie. On wrócił. <laughs> Ja już, ja już nie mam siły. <laughs> Czemu on mi to robi? Czemu? Jejku, no to jest... Powiem wam tak, już ja, ja nie wiem, ja nie, ja po prostu, ja po prostu nie wiem. Ja byłem przekonany, że on sobie tam zostanie, albo że będę mógł go odstraszyć jakąś bombką, a większość tego czasu ja na niego, yy, no, no, narzekam, nie, na tego gościa. Dobra, no spróbujmy po raz y, kolejny, czyli co, gdzieś po prawej stronie, mniej więcej, mniej więcej tam. Dobra, zobaczmy, będę trochę tak na oko to wszystko robił. Jezu, się przestraszyłem.
Odejdź, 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 odejdź. O, ej, dobra, jak do jaskini wpłynąłem. I tutaj jest gniazdo. Okej, tu jest gniazdo. Czyli jeszcze niżej, tak? Jeszcze niżej. I w prawo gdzieś. To, to musi być tutaj. Halo, złota rybko. O, jest! Prawdziwie złota, przepiękna, świecąca, kosztowna, mam nadzieję też, ryba. A, widzicie? No, czyli są tutaj. W ogóle to jest porąbane i ta ryba, z tego co pamiętam, ona ma y, parę różnych y, miejsc, w których może się po prostu pojawić. I akurat się okazało, że jest tutaj, tylko wiecie, czego się teraz boję? Że przyjdzie on. O, nie, nie, nie chodziło mi o smoka. Że przyjdzie on i ją zje. Ej, czekaj, czy on, czy naprawdę... Nie, nie. Serio, to był żart, stary. Goldfish czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Papa jak się czai. <laughs> Nie, nie dostaniesz złotej ryby, nie ma takiej opcji. Dobra, idziemy po misję, bo zobaczymy, co jeszcze gra ode mnie chce, jakby co, co mam złapać. O, i okazuje się, że obie ryby są dość blisko siebie, bo Crayfin to jest chyba ta niebieska ryba, która właśnie jest powiązana z Chompim, a tutaj mamy Womblera, który ma takie, uu, takie <laughs> dziwne wargi, także na samym początku weźmiemy sobie, po pierwsze wymienimy przynętę, okej, no tutaj, halo, chodź. Chodź ze mną. No dobra, dziękuję bardzo. I teraz, yy, z tego co rozumiem, żeby złapać tą niebieską rybę, to na początku muszę yy, złapać Chompiego, bo one no, są po prostu najlepszymi przyjaciółmi. I czy to jesteś... Nie, to nie jesteś tutaj ty. Okej, tutaj też ciebie nie ma. Hmm. A co, co to jest to duże takie? Wiecie co? Spróbuję. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie wiem co to jest, ale na pewno... Chodź. Nie, nie! <laughs> To jest żart! On tutaj przyszedł! Co? Nie, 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 nie. Ej, to, to powiem wam tak, to już przestaje być zabawne. Jakby, czemu? Czemu ta ryba mnie prześladuje? I w ogóle przed chwilą był Bagu, nie? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Bagu też, te, też sobie... O, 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 to jest ta dwójka. Ja już widzę, widzę po ich mów... Nie, dobra, to, to jednak nie jest najprawdopodobniej ta dwójka. Odejdź, ja chcę Chompiego. Chompi! E, czy mogę ciebie ten Chompi znaleźć? Oj, oj, oj. A może tutaj ta dwójka, która sobie tak pływa? Tak, Bagu! Czyli to wy tak sobie pływały, pływałyście tutaj cały czas. Dobra, no jednego... Okej, a czy... Ale on wa... Aha, no... Ty, walczy ta ryba. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że ona będzie taka mocna. No i chwilę trzeba było powalczyć, ale w końcu ją mamy, także Bagu, witaj na pokładzie i od razu lecimy z Huge Hookiem. E, a, Mega Hooka sobie weźmiemy i musimy znaleźć... No właśnie, gdzie ty jesteś? Co? Nie, to ty nie, ty, cie, ciebie nie szukam, stary. To nie, nie o ciebie mi chodzi. Ale no gdzieś ta ryba, pamiętam, że ona była zawsze w tym rejonie, bo ja przypominam, to był mój e, Ulubiony sposób na wbijanie y, po prostu poziomów w Cat Goes Fishing. Ja resetowałem grę i łapałem jedną rybę i później po prostu... O, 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 okej, dobra, cyk. Nie wiem, czemu on się sklonował, ale spoko. Mi to nie przeszkadza. Oj, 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 ale walczy. No i teraz chodź ze mną. I czekajcie, co my musimy zrobić? Yy, ja muszę wyrzucić ciebie do wody i ta niebieska ryba powinna być gdzieś tutaj? Albo jej nie ma? Aha. Okej, wygląda na to, że jej nie ma. W, w sumie jej nawet wcześniej nie było. Ty, ja jej dzisiaj nie widziałem kompletnie. No dobra, to ją zostawimy na kolejny raz, a teraz chciałbym wam pokazać kolejną rybę, która jest nam potrzebna do questa. I nie wiem, czy to nie będzie tutaj ta grupka. O nie, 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 to na pewno. Chociaż, kurde, to jest możliwość, że to jest to, tylko no jest mały problem, bo ja zapomniałem latarki, więc weźmiemy sobie raz jeszcze. O, i teraz, mając już wszystkie rzeczy, wyjazd. Wy też sobie dwie pójdźcie. Hammerhead też ciebie nie chcę i was... O, wy widzicie, są. <laughs> To są właśnie one. Bo z takimi uh, dziwnymi wargami i w ogóle Bagu się okazało, że nie ma żadnej brwi. Nie mam pojęcia dlaczego, ale miałem w głowie coś takiego, że ten, że, że, że Bagu ma brwi. I możemy zabrać od razu dwa kolejne questy, Smiley i Kavin. Yy, Smiley. Nie wiem, z jakiegoś powodu kojarzy mi się, że to jest jakaś mała rybka. Dobra, i Kavina z tego co widzę można gdzieś na dole oceanu zobaczyć, także yy, za chwilę go poszukamy. A druga rybka jest o wiele łatwiejsza, bo Slimy, a nie Smiley, bo ja chyba ją tak nazwałem, no to okazuje się, że ona jest yy, nad silosem. I rzeczywiście ja ją widziałem, pamiętam nawet, że to jest zielony kolor, ale na początku e, zobaczmy sobie tego Kawina i właśnie ja też wam nie pokazuję, ale ja zdobywam e, więcej czapek. Na przykład e, ta czapka jest bardzo spoko, bo pod, po, pokazuje nam ryby, które potrzebujemy do misji, e, są czerwone po prostu na radarze. Ja tego nie używam, bo i tak mi tam radar dalej nie działa, ale no chcę też jakby zaznaczyć, że ej, jest opcja, żeby coś takiego zrobić. Dobra, także lecimy, bierzemy sobie mega hooka, bierzemy sobie parę bombek, light i e, rozpoczynamy po prostu polowanie od samego początku, czyli ona będzie gdzieś tam e, trochę niżej. Dobra, wyjazd rekinie, wyjazd ty rybko i... A właśnie, bo tu będzie bombat. E, o nie, ja nie chciałem czapki. Ach, no, mały problem. I dobra, nie wiem, czy to może być ona, ale wezmę ją, wyłowię, bo na pewno jej jeszcze nie miałem, także weźmiemy po prostu, będziemy mieli to z głowy i za chwilę ruszymy na dalsze polowanie, bo tam jest na dole rzeczywiście dużo ryb, które gdzieś tam miałem. Aha, to była ona. <laughs> Okej, to jest, to jest totalna głupota. New quest. Cave fish. No to ty będziesz żyła w jaskini. To... Chwila, czy ja widziałem Cave Fish? No nie, niestety Cave Fisha nie widziałem, także trzeba będzie i tak wszystko wyłowić. Okej, waszą trójkę już na pewno mam. To jest Ying albo Yang i Yinga albo Yanga trzeba podprowadzić do Yinga albo Yanga. Wow, ale <laughs> super to powiedziałem. Was pamiętam, że już wyłowiłem, więc nie potrzebujemy tego.
I zobaczmy, uuu, trochę głębiej. Tą fioletową rybkę już mam, spoko, to pamiętam, pamiętam, nie, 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 nie. To jeszcze zejdźmy sobie niżej, chociaż tutaj, ajajaj, a właśnie, widzicie, chciałem sobie zajrzeć, czyli mniej więcej tu, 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 okej, to będzie to, to samo przejście, chociaż nie wiem, czy nie spróbuję teraz bardziej z prawej strony. O kurde, i dwie czapki w ogóle się zestakowały, to wyglądało jak jakaś nowa czapka, ale raczej to nie jest nic nowego. I zobaczmy, czy tutaj... Okej, bomba się nie rusza. A, tu jest cave shark chyba? Tu jest, tu jest śpiąca... Ej, a może to jest cave fish? Tylko że ja potrzebuję bombki, żeby was obudzić. No właśnie, a wy sobie będziecie tutaj spały. A może ty jesteś cave fishem? Szczerze, dla mnie może... O, dobra, to ona się, ona wygląda jak cave fish, ale już będę wiedział... A, czekaj, bo walczy. Ale już będę wiedział, że muszę tutaj wrócić. Ja pierdzielę, po tą rybę. Zobacz na to, jak te ryby w głębinach tutaj walczą e, mocno. I tędy, czekajcie, bo muszę ustawić idealnie statek bardziej w lewą stronę, żebym, wiecie, z, z, spuścił tą swoją przynętę teraz prosto i żebym od razu wrócił do tej jaskini. I uwaga, co to jest? Korbon jedenaście tysięcy. Spoko. A, i łódka jest pełna, ale i tak spróbujemy raz jeszcze. Kurde, jakieś gówno się przyczepiło po drodze, ale dobra, wezmę to też, yy, wyniesiemy. Chodź, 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 chodź. Nie wiem, czym jesteś. Może to właśnie ciebie szukam, chociaż nie wydaje mi się, bo ty miałaś być gdzieś tam w jaskiniach. Spotter, osiemnaście tysięcy. A, i poszła <laughs> sobie. Dobra, to, to i jeszcze raz, spotter. Ale właśnie, czy takiego spotera mam już zaliczonego w tym, w, w mojej encyklopedii? Powinno tak być. Proszę tylko się teraz nie urwij. Chodź, chodź, chodź ze mną. Kurde, no to jest znowu ryba, która będzie chciała powalczyć trochę. A może przy tej skale na nią poczekam, bo też nie wiem, wiecie, jakie to jest tutaj głębokie. Bo o, nie, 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 nie. No o was mi nie chodzi. O, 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 od siebie. Dobra, i pięknie, pięknie się wydostałaś tam. Nie, nie idziemy, nie idzie, nie wracamy. Nie wracamy na te głębiny. Idziesz ze mną na statek, chociaż nie, no ja będę musiał ciebie tym y, trzymać już na wędce. I może to jest ona? No w sumie pasuje, nie? Do niej jakiś taki opis, że to jest cavefish. Chociaż kurde, ja nie wiem, czy tamta ryba, m, która spała, to właśnie to nie będzie to, co potrzebujemy tutaj złapać. O, Thresher dwadzieścia cztery tysiące. Prawie jak Thresh z Ligi Legend, ale to, to, nie, nie, to raczej nie jest to. I mamy dwa miliony sześćset. I czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć jedną rzecz. Ja mam już Deep Sonar! Ej, kiedy, kiedy to mi się odblokowało? <laughs> Czyli ja zrobiłem wystarczającą liczbę questów, żeby to odblokować. I... A, chwila, zarzucę sobie. Pyk. Ojku, jakie to jest przyjemne. Ja i widzę, widzę po prostu te wszystkie ryby. Ale chcę jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Czy ja później będę widział... A, ojejku, znowu, znowu są problemy z tymi rybami. Czy później mi ten Deep Sonar i tak znika na dalszym poziomie i czy po prawej stronie ja będę widział cokolwiek? Bo wydaje mi się, że ja muszę coś zrobić, wykonać jakąś misję, tylko już kurde nie pamiętam, co to było, żeby widzieć... Okej, mamy, mamy Deep Sonar.
Ach, no. To jest, i czuję się, jakbym pierwszy raz założył okulary. Naprawdę. Że w końcu widzę, na co będę ten, yy, na co będę polował i co, co chcę tutaj złapać. Dobra, pyk. Obudzę ciebie. Okej, i tutaj jest ten. No właśnie, <laughs> o nie, przestraszyłem go. To chyba nie o to chodziło. Dobra, pójdziesz ze mną? A nie, nie idziesz ze mną. Hmm. Ale tym się zajmiemy, powiem wam tak. Następnym razem, także udało się odblokować Deep Sonar, znaleźliśmy złotą rybkę. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, mam nadzieję, że wy też. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku kota łowiącego ryby, bo jeszcze mamy dużo ryb, bo mamy tak pięćdziesiąt trzy procent, czterdzieści osiem, trzydzieści dwa i trzydzieści sześć. No to jeszcze trochę na nas oczywiście czeka, jak widzicie smok, abyssal, ale tym się zajmiemy następnym razem.